Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mam dla Was kolejną ciekawostkę. Reguła jednej minuty od strony praktycznej. Z dniem 1 października 2011 roku zostaje wprowadzona zasada jednej minuty. Reguła ta została wprowadzona, aby dokładniej rejestrować rzeczywisty czas jazdy. Zgodnie z zasadą jednej minuty, tachograf zarejestruje tą czynność, która w danej minucie trwała najdłużej. Jeżeli jazda trwała 29 sekund, a pauza 31 sekund, to tachograf zarejestruje drugą czynność. Taki podjazd zostanie jednak zapisany. Zapraszam do oglądania. Zrobię symulację i pokażę, że taki podjazd zostanie zapisany. Nawet jeśli tachograf zarejestruje odpoczynek, zgodnie z regułą jednej minuty. Obracające się koła zębate w skrzyni biegów wygenerują impulsy, które czujnik wyśle do tachografu. Następnie zostaną one przeliczone na kilometry. Przejdźmy do wydruku prędkości, na którym wszystko będzie widać. Z lewej strony na wydruku zaznaczona jest skala prędkości. Po prawej stronie wydruku jest oś czasu UTC. Jak widzicie, jest tam słupek, który pokazuje prędkość, jaką zapisał tachograf w trakcie podjazdu. Drugi przykład, tym razem w formie cyfrowej. Tak wygląda podgląd pobranego pliku. Podobnie jak na wydruku, z lewej strony znajduje się oś prędkości, a z prawej oś czasu. Dodatkowo u góry zaznaczone są wszystkie czynności: odpoczynek, praca, jazda i dyspozycyjność. Od godziny 11 do 12 tachograf rejestrował najpierw pauzę, a następnie pracę. Spójrzcie teraz na dolną część, gdzie rejestrowana jest prędkość. Widać, że samochód się poruszył. Podjazd był jednak na tyle krótki, że czynnością dominującą w danej minucie pozostał odpoczynek. Zgodnie z regułą jednej minuty, tachograf nie zarejestrował jazdy jako czynność. Widać to na górnym wykresie. Zapisał jednak impulsy, jakie dotarły do niego od impulsatora, i zapisał je w postaci kilometrów. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Szerokości przyczepności.